Dzień dobry, otwieram posiedzenie Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Powiatu Proszowickiego. Witam wszystkich bardzo serdecznie i dziękuję za przybycie. Informuję, że posiedzenie komisji jest utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Przypominam także, że obowiąz- obowiązuje ustawa o ochronie danych osobowych, należy przestrzegać jej zapisów. Posiedzenia komisji są jawne, a ich treść stanowią informację publiczną. Proszę radnych o potwierdzenie obecności za pomocą urządzeń. Stwierdzam, że na pięciu członków komisji obecnych jest czterech. Proszę. Wobec powyższego stwierdzam prawomocność obrad oraz ważność podjętych decyzji. Proponuję przyjęcie porządku posiedzenia przesłanego wraz z zawiadomieniem o dzisiejszym posiedzeniu. Czy są uwagi lub inne propozycje? Nie ma. Jeżeli nie ma, proszę o uruchomienie głosowania w celu przyjęcia porządku posiedzenia. Cztery za, jeden nieobecny. Punkt następny, trzeci. Przyjęcie protokołu z poprzedniego posiedzenia komisji. Protokół był wyłożony do wglądu w biurze samorządu i każdy mógł się zapoznać z jego treścią. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję. Cztery osoby za, jedna nieobecna. Tak, idzie pan Wojtek. Masz tablet?
Dobra. Punkt czwarty. Do analizy komisji wpłynęły dwie petycje od tej samej osoby, od pani adwokat Renaty Sutor. Pierwsza petycja z dnia osiemnastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku dotyczy zmiany przepisów prawa miejscowego <clears throat> we wszystkich gminach, powiatach i województwach w Polsce, aby miejsca publiczne służące jako parking przed wszystkimi kościołami, cmentarzami oraz szpitalami były nieodpłatne oraz aby ceny produktów żywnościowych sprzedawanych w szpitalach nie przekraczały cen detalicznych obowiązujących w zwykłych sklepach. I druga petycja z dnia szóstego dwunastego dwa tysiące dziewiętnastego roku dotyczy zmiana, zmiany przepisów prawa miejscowego poprzez utworzenie miejsca bezpłatnego parkowania oznaczonego znakiem drogowym z dopiskiem bezpłatny w każdej gminie, w tym przed urzędem publicznym, między innymi starostwem powiatowym, oraz poparcie w formie uchwały petycji skierowanej do Konferencji Episkopatu Polski o dokonanie pełnej intronizacji Jezusa Chrystusa na Króla Polski. Pełna treść obu petycji została Państwu radnym przesłana i każdy się z nią mógł zapoznać. Proszę członków komisji o wyrażenie opinii w tej kwestii <clears throat> rozpatrzenia tych petycji.
Ja chciałbym zabrać głos, jeżeli chodzi o tą sytuację ustalania cen w szpitalach, bo to niejednokrotnie budzi jakieś zastrzeżenia ze strony pacjentów, ale analizując przedmiotową sprawę, trzeba się odnieść do zadań realizowanych przez szpitale. I tu mamy ustawę z piętnastego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku o działalności leczniczej, która zdefiniowała szpital jako zakład leczniczy, w którym podmiot leczniczy wykonuje działalność leczniczą w rodzaju świadczenia, świadczenia szpitalnego. Natomiast świadczenia szpitalne są wykonywane całą dobę kompleksowo, świadczenia zdrowotne polegające na diagnozowaniu, leczeniu, pielęgnacji i rehabilitacji, które nie mogą być realizowane w ramach innych stacjonarnych i całodobowych świadczeń zdrowotnych. Dyrektorzy szpitali zobowiązani są zapewnić posiłki w swoich placówkach w ramach umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia. W związku z udzielanymi świadczeniami zdrowotnymi. Odpowiednie żywienie pacjentów w szpitalu stanowi integralną część całego procesu leczenia. I zgodnie z ustawą o działalności leczniczej w miejscu udzielania świadczeń zdrowotnych nie mogą być świadczone usługi, i tu mamy ograniczenie, którym są usługi pogrzebowe, ale może być wykonywana działalność inna niż działalność lecznicza, pod warunkami, że nie jest uciążliwa dla pacjenta lub przebiegu leczenia. Udostępnienie pomieszczeń szpitala podmiotom zewnętrznym jest możliwe, jeżeli nie ogranicza możliwości realizacji zadań statutowych i dostępności do świadczeń zdrowotnych, ani nie wpłynie negatywnie na jakość udzielonych świadczeń. A czynsze z dzierżaw lub najmu nieruchomości stanowią niejednokrotnie pozycję w budżecie jednostki, a udostępnienie pomieszczeń podmiotom zewnętrznym ma na celu prawidłową gospodarkę posiadanym mieniem. I mając na uwadze konstytucyjną również zasadę wolności działalności gospodarczej, nie ma uzasadnienia do jej ograniczenia przez wprowadzanie obowiązku ustalania cen detalicznych na produkty żywnościowe powszechnie dostępne, które są sprzedawane w szpitalach. I w gospodarce wolnorynkowej prowadzenie działalności ma być swobodne, to znaczy wolne od nieuzasadnionej ingerencji władz publicznych. Ograniczenie wolności działalności gospodarczej mogą być tylko ustanowione w drodze ustawy i tylko ze względu na ważny interes publiczny, który legitymizuje te ograniczenia. Nie każdy bowiem interes publiczny uzasadnia ograniczenie wolności działalności gospodarczej, lecz jedynie taki, który konstytuuje, konstytucyjnie można uznać za ważny, to jest ograniczenie, które służy ochronie bezpieczeństwa lub porządku publicznego, bądź ochronie środowiska, zdrowia publicznego albo wolności i praw innych osób. Warto również podkreślić, że aby proces legisla- legislacyjny w przedmiocie, o którym tutaj rozmawiamy, mógł się rozpocząć, konieczne jest wniesienie projektu ustawy do Sejmu, yy, które może być dokonane tylko przez yy, określone podmioty w Konstytucji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Tak, proszę, pan Józef Krzeszek.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, jestem za odrzuceniem wszystkich tych petycji skierowanych przez panią adwokat. Po pierwsze, w kwestii parkingów jesteśmy małym powiatem. Większość miejsc parkingowych, w mieście, czy to w mieście powiatowym, czy przy kościołach, cmentarzach ulokowanych przy drogach publicznych, zarządzanych przez powiat, jest bezpłatnych. Także tutaj my No nie musimy i dodatkowo oznaczenie tych miejsc tablicami parking bezpłatny niepotrzebnie podnosi koszty funkcjonowania samorządu, bo każdy zna kodeks drogowy i wie, gdzie, w którym miejscu może się zatrzymać zgodnie z przepisami ruchu drogowego. A co do intronizacji Jezusa Chrystusa na Króla Polski, też bym tutaj nie wchodził jakby w kompetencje Episkopatu Polski i jakby też czy Rada Powiatu ma parafować jakieś wątpliwości stowarzyszeń, organizacji kościelnych, które <clears throat> nie mogą jakby ustalić, kiedy data intronizacji Chrystusa Króla Polski no, miała miejsce. Bo dotarłem do takich materiałów, że zarówno dziewiętnastego listopada dwa tysiące szesnastego był taki akt przyjęty, później nawet pani w petycji podnosi to, że jest dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dziewiętnastego czy dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dziewiętnastego. I uważam, że Rada Powiatu nie, nie powinna jakby parafować tutaj sporów, no nie, tych stowarzyszeń. Tyle, dziękuję. Także ja uważam, że powinniśmy wszystkie te punkty zawarte w petycji odrzucić.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa z komisji? Tak, to ja proponuję teraz dziesięć minut przerwy na opracowanie danej uchwały do, do przygotowania do projektu. Dziękuję bardzo.
Wznawiam posiedzenie komisji. Na podstawie dyskusji i wypracowanej opinii komisji przedstawiam projekt uchwały powiatu jako propozycja do rozpatrzenia wniesionej petycji. I tu chodzi o petycję z dnia osiemnastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie <clears throat> rozpatrzenia petycji dotyczącej zmiany przepisów prawa miejscowego we wszystkich gminach, powiatach i województwach w Polsce, aby miejsca publiczne służące jako parkingi przed wszystkimi kościołami, cmentarzami oraz szpitalami były nieodpłatne oraz aby ceny produktów żywnościowych sprzedawanych w szpitalach nie przekraczały cen detalicznych obowiązujących w zwykłych sklepach. Tutaj odczytam. Nie uwzględniamy wypracowany wniosek, nie uwzględniamy się wniosków zawartych w petycji złożonej przez panią adwokat Renatę Sutor w sprawie zmiany przepisów prawa miejscowego we wszystkich gminach, powiatach i województwach w Polsce, aby miejsca publiczne służące jako parkingi przed wszystkimi kościołami, cmentarzami oraz szpitalami były nieodpłatne oraz aby ceny produktów żywnościowych sprzedawanych w szpitalach nie przekraczały cen detalicznych obowiązujących w zwykłych sklepach. I tutaj Komisja Skarg, Wniosków i Petycji na posiedzeniu w dniu dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego roku dokona, dokonała analizy treści wniosków zawartych w petycji i wypracowała opinię, w której wskazała, że kwestia odpłatności za miejsca parkingowe przed obiektami sakralnymi, cmentarzami i szpitalami oraz kwestia cen artykułów żywnościowych w punktach sprzedaży zlokalizowanych w szpitalach pozostaje w zakresie kompetencji podmiotów zarządzających terenami bądź obiektami, a organ samorządu nie ma podstaw do ingerencji w ich działanie. Brak jest podstaw prawnych do działania Rady Powiatu Proszowickiego w przedmiotowej sprawie.
Teraz poproszę o głosowanie w tej sprawie. Kto jest za pozytywnym <clears throat> zaopiniowaniem przedstawionego projektu uchwały przeze mnie w tej chwili? Tak, nie za nieuwzględnienie. Czyli pięcioro, wszyscy jednogłośnie, tak? Dobrze. Teraz petycja z dnia szóstego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie rozpatrzenia petycji dotyczącej zmiany przepisów prawa miejscowego poprzez utworzenie miejsca bezpłatnego parkowania oznaczonego znakiem drogowym z dopiskiem bezpłatny w każdej gminie, w tym przed urzędem publicznym, między innymi starostwem powiatowym, oraz poparcie w formie uchwały petycji <clears throat> skierowanej do Konferencji Episkopatu Polski o dokonanie pełnej intronizacji Jezusa Chrystusa na Króla Polski. I tutaj odczytuję: nie uwzględnia się wniosków zawartych w petycji złożonej przez panią adwokat Renatę Sudor w sprawie zmiany przepisów prawa miejscowego przez, poprzez utworzenie miejsca bezpłatnego parkowania oznaczonego znakiem drogowym z dopiskiem bezpłatny w każdej gminie, w tym przed urzędami publicznymi, między innymi starostwem powiatowym, oraz poparcia w formie uchwały pe- petycji skierowanej do Konferencji Episkopatu Polski i dokonanie pełnej intronizacji Jezusa Chrystusa na Króla Polski. Komisja Skarg, Wniosków i Petycji na posiedzeniu w dniu dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego roku dokonała analizy treści wniosków zawartych w petycji i wypracowała opinię, w której wskazała, że w zakresie postulatu o zmianę przepisów prawa miejscowego poprzez utworzenie miejsca, gdzie można bezpłatnie parkować wraz z oznaczeniem tego miejsca stosownym znakiem drogowym z dopiskiem bezpłatny, wniosek uznaje się za bezzasadny. Starostwo Powiatowe w Proszowicach nie dysponuje miejscami parkingowymi umożliwiającymi stronom bezpłatne parkowanie przy siedzibie urzędu. Kształtowanie polityki parkingowej na terenie miasta i gminy powiatu należy do kompetencji Rady Miejskiej i Rad Gmin poszczególnych samorządów, które zarządzają mieniem. W zakresie postulatu o poparcie w formie uchwały petycji skierowanej poprzez Stronę do Konferencji Episkopatu Polski o dokonanie pełnej intronizacji Jezusa Chrystusa na Króla Polski, brak jest podstaw prawnych do podjęcia tej uchwały, gdyż rozpatrywanie spraw w charakterze ideologicznej nie należy do kompetencji Rady Powiatu. Tak określony przedmiot petycji nie mieści się w, kat- w katalogu zadań własnych powiatu wskazany w artykule dwunastym ustawy o samorządzie powiatowym. Teraz proszę o przegłosowanie tego. Kto jest za pozytywnym zaopiniowaniem przedstawionego przede mnie przed chwilą projektu uchwały w formie, którą przeczytałem. Dziękuję. Pięć za, zero wstrzymanych, nikt przeciw. Dobrze. Czy jeszcze jakieś pytania radnych? Nie ma. Po wyczerpaniu wszystkich punktów porządku obrad zamykam posiedzenie komisji i dziękuję wszystkim za udział i uwagę. Dziękuję.